Yo. Siemano, bratku! A więc w tym filmie przedstawię Ci 6 najlepszych cech charakteru u kobiet, za pomocą których będziesz w stanie odróżnić, które kobiety zaprosić na randkę, a na które w ogóle kurwa nawet nie zwracać uwagi. A więc jeśli nie chcesz zmarnować swojego cennego czasu na umawianie się z bezwartościowymi laskami, tak jak ja na przykład kiedyś, i chciałbyś poderwać jakąś fajną i wartościową kobietę, z którą zbudujesz zajebisty, długoterminowy związek, to obejrzyj ten filmik do końca, a zaufaj mi, że nie pożałujesz. A kim ja w ogóle kurwa jestem i dlaczego niby miałbyś mnie słuchać? Widzisz, ja mam na imię Kacper i w przeciągu ostatniego roku udało mi się pomóc tysiącom młodych chłopaków odmienić ich życia na lepsze. A więc jeżeli chciałbyś do nas dołączyć, to zostaw suba, łapkę, możesz napisać jakiś fajny komentarz, a ja już bez zbędnego przedłużania przechodzę do filmu. A więc, tak naprawdę jeszcze niedawno temu byłem totalnym kurwa przegrywem. I kiedy mówię totalnym kurwa przegrywem, mam na myśli totalnym kurwa przegrywem. Przegrywem, który walił konia po 7-8 razy dziennie, grał w CS-a po 8-10 godzin dziennie i w sumie nie robił nic produktywnego ze swoim życiem. Miałem ze 175 cm wzrostu, miałem sylwetkę skinny fat, no i wyglądałem jak gówno, nie? A więc, jak zapewne się domyślasz, żadna kobieta się mną nie interesowała. I trwało to przez dłuższy okres czasu. Do czasu, aż zacząłem trenować na siłowni. Bo kiedy zacząłem trenować na siłowni, no to wiadomo, byłem w stanie zbudować fajną sylwetkę. A więc podbudowałem trochę tej masy mięśniowej, podbudowałem swoją pewność siebie i zaliczyłem ten pierwszy swój, można by powiedzieć, glow up. A więc zaczęły się mną interesować kobiety. I pamiętam, jak niesamowicie podjarany tym byłem, bo byłem małym i napalonym skurwysynem. A więc kiedy zaczęły się mną interesować, to jak zapewne się domyślasz, zacząłem z tego korzystać. A więc zacząłem umawiać się z wieloma laskami. Byłem w wielu związkach i były to związki, które przeważnie nie przekraczały w sumie 3 miesięcy. I najdłuższy związek, w jakim byłem, to w sumie był związek, który trwał chyba z 10 miesięcy. Więc jak widzisz, no można powiedzieć, że zmieniłem się w takiego kurwa a la playboya. Chociaż teraz kurwa to jak na to patrzę, to nie wiem, nie widzę powodu do dumy, ale można powiedzieć, że byłem takim playboyem. I wywołało to na mnie naprawdę sporo negatywnych konsekwencji. Mianowicie, po pierwsze, straciłem ogrom swojego czasu, ponieważ żadna z tych lasek, z którymi się umawiałem, to nie były... Nie chcę kurwa źle mówić o nich, bo były spoko, były miłe, ale to nie były zbyt wartościowe kobiety, okej? Można powiedzieć, że to nie były kobiety, które posiadały to, czego ja chciałem od kobiety. A więc straciłem tak naprawdę swój czas i straciłem ich czas i również wiele z nich miało złamane serce właśnie przez takiego zjeba jak ja. A więc straciłem swój czas, zraniłem innych i wyrobiłem sobie naprawdę, naprawdę niezdrowy nawyk, jakim jest szybkie zmienianie partnerów po prostu. Gdzie teraz na przykład, kiedy wchodzę w długoterminowy związek, to gdy kończy się ten pierwszy, najlepszy etap, ten tak zwany honeymoon phase, to zaczynam tracić zainteresowanie w stosunku do tej drugiej osoby i zaczynam rozważać inne opcje. I kiedy przychodzą jakieś poważniejsze problemy w związku, to ja zamiast próbować go rozwiązać, wolę po prostu pozbyć się problemu i poszukać sobie jakiejś innej, nowej opcji, z którą znowu będę w stanie przeżyć ten honeymoon phase. Jest to niesamowicie chujowe, niemoralne i niezdrowe. I jest to nawyk, który w sobie wyrobiłem właśnie przez to, że tak często zmieniałem sobie partnerki w przeszłości. Moim największym flexem teraz nie jest to, że kurwa wyrywałem laski, bo jakby według mnie to nie jest jakby jakiś wielki flex. Jeżeli jesteś w miarę ponadprzeciętnie atrakcyjny, to nie jest to kurwa jakiekolwiek wyzwanie, szczerze mówiąc. Ale tak po prostu było i chciałem cię przestrzec przed tym, żebyś tego po prostu nie robił, okej? Żebyś nie tracił swojego czasu na te bezsensowne i bezwartościowe związki z tymi bezwartościowymi kobietami. I jeżeli chcesz wejść w jakikolwiek związek, to upewnij się, że ta osoba, z którą wchodzisz w związek, to jest osoba, z którą szczerze chcesz wejść w związek, okej? Ponieważ inaczej tylko i wyłącznie stracisz swój czas, zmarnujesz czas tej drugiej osoby i najprawdopodobniej ją zranisz. I na dodatek wyrobisz sobie właśnie ten niezdrowy nawyk, który ja sobie wyrobiłem. Ale żeby w ogóle znaleźć odpowiednią osobę do związku, to najpierw sam będziesz musiał stać się odpowiednią osobą. Że oglądasz ten film, to jest znak na to, że najprawdopodobniej jesteś przegrywem. I najprawdopodobniej i tak nie będziesz w stanie wyrwać teraz żadnej wartościowej laski. A więc zamiast tracić swój czas na gonienie za kobietami, które i tak cię zleją, lub na wejście w związek z jakąś kobietą, która zlituje się nad tobą <laughs> i wejdzie z tobą w jakiś związek, który i tak się najprawdopodobniej szybko skończy i to źle dla ciebie. Spędź cały swój czas na poprawianie samego siebie, na rozwój. Jakby zamiast marnować swój czas na kobiety i na gonienie za kobietami, co będzie tylko i wyłącznie straconym czasem, ty poświęć cały swój czas na rozwój. Poświęć swój czas na pracę, na to, aby stać się bardziej wartościowym mężczyzną. Bo tylko i wyłącznie wtedy, kiedy staniesz się bardziej wartościowym mężczyzną, będziesz w stanie przyciągnąć do siebie wartościową kobietę. Jakby nie możesz oczekiwać, że wartościowe kobiety będą się tobą interesować, jeżeli tak naprawdę ty nie masz nic do zaoferowania. Jeżeli sam nie jesteś wartościowym mężczyzną. Więc najpierw co musisz zrobić, to samemu stać się wartościowym mężczyzną. Stać się pewnym siebie, charyzmatycznym, poprawić swoją atrakcyjność i tak dalej, swoje finanse. I dopiero wtedy będziesz w stanie przyciągnąć do siebie wartościową kobietę. Więc najpierw, zamiast skupiać się na kobietach, ty skup się na swoim rozwoju osobistym. Jeżeli w ogóle nie wiesz, co to rozwój osobisty, bo nie wiem, trafiłeś jakoś przypadkowo na ten kanał, to po pierwsze nie wiem, co ty w ogóle robisz ze swoim życiem. A po drugie, to zajebiście, że tu trafiłeś, bo to oznacza, że twoje życie odmieni się na zawsze, na lepsze. A więc, jeżeli dopiero tu trafiłeś, to idź i obczaj inne filmiki na moim kanale, a dopiero gdzieś za rok wróć do tego filmiku i zacznij skupiać się na laskach, ok? A tak by the way w opisie zostawiam Ci link do mojej prywatnej społeczności, gdzie nauczymy Cię tego, jak właśnie stać się takim wartościowym i atrakcyjnym mężczyzną, który będzie w stanie przyciągnąć do siebie wartościową kobietę, z którą będzie w stanie zbudować długoterminowy i naprawdę fajny związek. Więc jeżeli Cię to ciekawi, to idź i sprawdź to już teraz. Jest to pierwszy link w opisie. Ale dobra, przyjmijmy, że zaliczyłeś już tą transformację. A więc, jakie jest te 6 cech charakteru, w które powinieneś wypatrywać? Po pierwsze, świetna relacja z ojcem. Widzisz, twoja relacja z nią Będzie przypominać w dużym stopniu jej relację ze swoim własnym ojcem. A więc, jeśli ma ojca, szanuje go, kocha go, ma z nim dobrą relację, to jest całkiem spora szansa na to, że wasza relacja również będzie naprawdę dobra. I właśnie zawsze będzie w waszej relacji szukać tej miłości, którą również otrzymała od swojego ojca. Więc jeżeli jest właśnie taka kochająca i tak dalej, i tak dalej, no to to jest green flag. Najprawdopodobniej właśnie tak będzie wyglądać również wasza relacja i taki typ miłości będziesz musiał jej dać, żeby ona była zadowolona. Drugi green flag, czyli jej rodzice dalej są małżeństwem. Ogólnie dzisiejsze małżeństwa to kompletna porażka, ponieważ prawie połowa lub chyba ponad połowa małżeństw w dzisiejszych czasach kończy się rozwodem. A więc jeżeli jej rodzice dalej są razem po tam 10, 20, iluś tam latach małżeństwa, to jest to naprawdę dobry znak i to oznacza, że jakby ona od dziecka miała wzorzec tego, jak powinna działać dobra relacja i to oznacza, że będzie w stanie również zbudować z tobą naprawdę zdrową i fajną relację, ponieważ wie, jak to działa, widziała to na swoje własne oczy, więc i również sama będzie w stanie wprowadzić do życia to, czego nauczyła się od swoich rodziców. Numer 3. Jej mama dalej jest atrakcyjna. Jeśli jej mama dalej nie wygląda dobrze, to najprawdopodobniej nie powinieneś umawiać się z jej córką. Dlaczego? Dlatego, że wiele kobiet, praktycznie w sumie większość, kończy na starość tak samo jak jej matka. A więc jeżeli chcesz wiedzieć, jak twoja dziewczyna będzie wyglądać za 20-30 lat, to popatrz się na jej mamę. A więc jeśli jej matka nie wygląda zbyt dobrze i również z charakteru nie jest zbyt miła, jest taką boss bitch, jest taką trochę feministką czy coś, to definitywnie unikałbym takiej kobiety. Numer 4. Ma ciekawy i dobry charakter. A więc chciałbym, abyś teraz zadał sobie to pytanie. Chciałbym, abyś wyrzucił pożądanie kompletnie za okno i abyś zadał sobie teraz to pytanie, które ja zaraz ci zadam. I to pytanie brzmi: jeżeli byłbyś ślepy, to czy dalej umawiałbyś się z tą samą osobą? Czy może jednak jesteś z nią tylko i wyłącznie dlatego, bo ta osoba ci się podoba? Bo dla wielu z was ta odpowiedź najprawdopodobniej brzmi nie. I wtedy tak naprawdę pozostają ci dwa wybory. A, czyli pozostać z tą samą osobą dalej w tej relacji, w której jesteś i tak naprawdę być z nią tylko i wyłącznie dlatego, bo podoba ci się ona pod kątem atrakcyjności, ale w sumie to nic was nie łączy i w sumie to jak pozostaniecie razem, to za te 10-15 lat, kiedy ona już nie będzie taka ładna, nagle sobie uświadomisz, że ta relacja nie ma kompletnie sensu i tak się rozstaniecie. Lub B, rozstaniecie się już teraz, oboje pójdziecie sobie w osobne strony i oboje znajdziecie sobie partnerów, którzy bardziej będą do was pasować. Wybór tak naprawdę należy do ciebie. Powiem ci, co ja wybrałem. Ja wybrałem drugą opcję. Numer 5. Nigdy nie była Prosta gadka. Im większy body count ma laska, tym większa szansa na to, że cię zdradzi. A więc nie widzę sensu, aby tracić swój kurwa czas na jakąś szmulę, która ma body count powyżej kurwa nawet dwóch, szczerze mówiąc. A więc nigdy nie daj sobie wmówić przez laskę, że body count nie ma znaczenia, ponieważ body count ma ogromne znaczenie i niezależnie od tego, czy się ona z tym zgadza, czy nie, to jest po prostu prawda. Są dosłownie badania, jakby badania, które potwierdzają, że im większy body count ma laska, tym jest większa szansa na to, że nie będzie w stosunku do ciebie wierna. A więc nigdy nie ufaj lasce, która ma duży body count lub która mówi, że te przelotne związki ma za sobą i szuka czegoś poważnego, bo to zwykła szmata i tak cię kiedyś zdradzi. Niezależnie od tego, jak dobrym chłopakiem byś nie był. Także zachowaj swój czas i swoją energię dla siebie i nie marnuj tych cennych rzeczy. I również nie daj sobie złamać serca przez taką osobę. I numer 6. Ma wartościowych przyjaciół. Czyli jeśli jej przyjaciółki to nie szmaty i to inteligentne i naprawdę miłe kobiety, które nie biorą żadnych dragów, które nie piją, które nie mają żadnych kurwa tatuaży, żadnych kurwa piercingów, które nie, wiadomo, że się nie puszczają i tak dalej. To jest całkiem spora szansa na to, że nigdy nie będą przekonywać jej do zrobienia czegoś złego przeciwko tobie, tylko będą raczej właśnie wspierać wasz związek. Także to jest również naprawdę pozytywna cecha i powinieneś taką dziewczynę właśnie zaprosić na randkę. Lub jej przyjaciółkę. <laughs> Ale jeżeli poznajesz jakąś dziewczynę i wydaje się naprawdę fajna, ale ma przyjaciółki, które właśnie wiadomo, że są puszczalskie, wyglądają na takie feministki, nie wiem, mają tatuaże, mają dużo kolczyków i po prostu ubierają się zbyt skromnie i tak dalej, to ja unikałbym również tej dziewczyny, pomimo tego, że może wydawać się lepsza od nich, ponieważ jest spora szansa na to, że one po prostu będą przekonywać ją do zrobienia czegoś, czego nie powinna zrobić, więc unikałbym jej tak czy siak. A więc mam nadzieję, że Ci pomogłem. Tak jak mówiłem wcześniej, jeżeli dopiero zaczynasz z rozwojem osobistym lub nawet z nim nie zacząłeś, tylko jest to pierwszy filmik na moim kanale, jaki obejrzałeś, to zamiast skupiać się na dziewczynach i na ich wyrywaniu i na szukaniu swojej partnerki życiowej, ty skup się najpierw na sobie. Bo tak jak mówiłem wcześniej, jeżeli tak naprawdę zaczynasz z rozwojem osobistym, to jeszcze masz zbyt niskie SMV, żeby wyrwać jakąkolwiek wartościową kobietę. SMV, czyli Sexual Market Value. Pokrótce, Sexual Market Value to to, co wnosisz na, można powiedzieć, rynek randkowy. To, co ty wnosisz do związku. Jeżeli nie jesteś atrakcyjny, jeżeli nie jesteś stabilny finansowo, jeżeli nie jesteś charyzmatyczny, pewny siebie i tak dalej, to tak naprawdę nie masz kurwa nic, co mógłbyś wnieść do związku. Nie masz nic, co mogłoby zainteresować potencjalną, wartościową partnerkę. I nie masz szans na to, żeby ją wyrwać w jakikolwiek sposób. A więc zamiast skupiać się na tym, ty skup się na sobie, skup się na tym, aby podbudować swoją wartość i aby stać się lepszym mężczyzną, a prędzej czy później taką kobietę znajdziesz. Tylko skup się kurwa na sobie. Bo jeżeli jesteś młody, jeżeli masz te 13, 14, 15 lat, bo wiem, że niektórzy moi widzowie są nawet tak młodzi, to zaufaj mi, że jest jeszcze zbyt wcześnie, żebyś wchodził w jakiś kurwa długoterminowy związek. Poczekaj, aż będziesz mieć tak minimum kurwa 18-19 lat, 20 nawet i wtedy zacznij szukać jakiejś poważnej partnerki. Bo wchodząc w te wszystkie kurwa związki, będąc tak młodym, to jest totalnie bez sensu, stary. Chcę, abyś sobie uświadomił, że tak naprawdę ty jeszcze jesteś niedojrzały emocjonalnie. I przez to, że jesteś niedojrzały emocjonalnie, tak naprawdę nie będziesz w stanie zbudować jakiegokolwiek długoterminowego związku. A więc będziesz wchodził w te krótkoterminowe związki, tak jak ja. I będziesz tracił swój kurwa cenny czas na te wszystkie laski, z którymi i tak nic kurwa nie wyniknie z tych związków. Tak jak ja. Przez co wyrobisz sobie kurwa, nie dość, że stracisz swój czas, nie dość, że zranisz ludzi, to jeszcze kurwa wyrobisz sobie ten niezdrowy nawyk, o którym ja mówiłem wcześniej, gdzie non-stop tylko zmieniasz partnerki i nie jesteś w stanie zbudować jakiegokolwiek długoterminowego związku. Tak jak ja. A więc nie bądź jak ja, okej? Nie bądź jak ja, bo tak, mógłbym się flexować, że byłem z wieloma laskami i tak dalej, i tak rzeczywiście było, ale według mnie to nie jest flex. Według mnie nie ma różnicy między męską kurwą a damską kurwą i jeżeli jesteś laską i się puszczasz, to jesteś kurwą, jeżeli jesteś facetem i się puszczasz, to według mnie też jesteś kurwą i nie ma tu żadnej różnicy, więc dla swojego dobra nie rób tego, ponieważ jeżeli chcesz kiedyś w przyszłości mieć żonę, chcesz mieć dzieci, to tak naprawdę im więcej związków zaliczysz, tym mniejsza szansa jest na to, że będziesz w stanie być jakby dobrym mężem dla swojej kobiety w przyszłości. I tak samo jest z kobietami. Według mnie nie powinieneś zgadzać się na nic innego niż na laskę, która nigdy nie miała żadnego chłopaka, ponieważ wtedy jakby masz pewność, że ona będzie w stosunku do ciebie lojalna i tak dalej, i tak dalej. Przynajmniej jest na to znacząco większa szansa, no nie? Więc dopóki tam nie masz tych 18-19 lat i nie masz tam 2 lat minimum rozwoju osobistego za sobą, nie szukaj niczego poważnego, ok? Bo to nie ma kompletnie żadnego sensu. Totalnie żadnego sensu. I oczywiście nie mówię, że jakby nie powinieneś się umawiać, dopóki się nie ożenisz, <laughs> jakby z jakąś laską, tak, że jakby wiesz, o co mi chodzi. Możesz, tylko zaczekaj, serio, zaczekaj, ok? Zaczekaj, aż jakby będziesz w stanie przyciągnąć do siebie kobiety, z którymi szczerze będziesz chcieć być w związku. Bo jeżeli nie będziesz z nimi szczerze chcieć być w związku, to tak jak mówiłem, stracisz swój czas i stracisz czas tej drugiej osoby i zranisz ją, może też siebie, więc zaufaj mi, że nie warto. Skup się na sobie, skup się na swoim własnym rozwoju osobistym, podbuduj swoje SMV, podbuduj swoją wartość, a prędzej czy później, zaufaj mi, odnajdziesz kobietę, która będzie naprawdę wartościowa i która będzie cię kochać. Wiem to z praktyki. A więc, jeżeli chciałbyś uzyskać moją spersonalizowaną pomoc w tym, jeżeli chciałbyś, abym pomógł Ci wyrwać się ze swoich złych nawyków, pozbyć się swoich uzależnień, jeżeli chciałbyś, abym pomógł Ci potem właśnie stać się atrakcyjnym mężczyzną, charyzmatycznym mężczyzną, pewnym siebie mężczyzną, który ma w końcu jakiś cel w życiu i który jest na swojej drodze do sukcesu, który stanie się wartościowym mężczyzną, który będzie w stanie przyciągnąć do siebie właśnie tą swoją wymarzoną partnerkę, to zapraszam Cię do pierwszego linku w opisie. Jest to link do mojej prywatnej społeczności, która nazywa się Nowy Renesans. Mamy tam ponad już prawie ponad 180, 190 członków, nie pamiętam dokładnie, ale jesteśmy blisko 200 i bardzo niedługo wybijemy 200 i kiedy wybijemy 200, to cena znowu się podniesie, więc idź i dołącz już teraz, zanim cena zostanie podniesiona, bo jeżeli dołączysz już teraz, to zarezerwujesz swoją cenę na zawsze i niezależnie od tego, czy ona zostanie podniesiona, czy nie, ty będziesz miał tą cenę, za którą dołączyłeś na zawsze. Więc idź, zrób to już teraz. Ja dziękuję Ci jeszcze raz za oglądanie. W opisie również zostawiam Ci link do mojego Instagrama i tak dalej, więc możesz sobie obczaić. I na końcu chciałem tylko powiedzieć, że pamiętaj, że szkoda życia na bycie pizdą. Pozdro. Mua.